Cześć znowu. Coś mi się porobiło z tym, z kompem i jak nagrywałam wcześniej filmik, to mi się po prostu wyłączyło. Dobra, przechodzę do tematu. Znowu jest oferta wymianki. Jeśli ktoś jest zainteresowany, bo tak jak chyba wiecie, robię dwie wymianki w jednym miesiącu. W następnym będą też dwie i w późniejszym będzie tylko jedna. Dobra, to pokazuję rzeczy. Brokaty bez buteleczek. Jeśli bym już musiała dać z buteleczką, wymieniam się tylko z, yy, z na przykład yy, też za buteleczkę. Taki, taki żółty i taki zielony. Tu mam jeszcze, tak, tu są yy, takie, takie koniczynki, a tu są takie gwiazdki miętowe. Też tylko troszkę mogę dać. Następnie mam takie mikrokulki, mogę dać trochę z nich, nie pół, na pewno, no nie dam pół, dam trochę. Mogę dać foremkę Oreo, ale naprawdę to coś fajnego. Za bardzo, bardzo, bardzo coś fajnego. Mogę dać sztuczny cukier, pięć gramów. Mogę dać trochę takich mikrokulek. Mogę wymienić za te mikrokulki za te. Takie drobniejsze za takie. Takie dostaniecie, a takie poproszę. Takich mi, na takich mi zależy. Mogę dać trochę takiego piasku. Mogę dać tak. Taką posypkę lub taką posypkę. Mogę dać taki brokat. Pół takiego jaskrawego piasku. Troszkę takich grudek, ale tylko troszkę, bo naprawdę zależy mi na nich. Um, trochę takiego brokatu, takiego, takiego i dziesięć takich kostek lodu. Resztkę takiego brokatu mogę dać. Za coś fajnego mogę dać taką butelkę z wypełnieniem. Mogę ją wypełnić jakąś polewą. To mogę dać trochę takiego brokatu jaskrawego. Mogę dać dwa stąd takie plasterki, albo misia, albo kotka żółtego. Mogę dać jedną taką różyczkę, bądź dwie za coś fajnego. Mogę dać całą taką posypkę. Z foremek. Mogę dać Kwiatuszka, to jest ten, serduszko, motylka i gwiazdeczka. To są tak. One bardzo ładnie wychodzą. Fajne takie. Co tu jeszcze? Mogę dać trochę takich mikrokulek. Połowę stąd. Taki brokat srebrny. Taką posypkę kawową. Trochę gwiazdek, trochę takich gwiazdek. Trochę takich kulek. Trochę takich gwiazdek. Trochę takich takich za osiemdziesiąt groszy um, serduszek. I trochę takich kulek. One są fioletowe. Mogę dać również trochę piasku. Mikrokulek mogę dać takie mikrokulki. Za tą całą całość mogę dać tych mikrokulek. No, ogólnie tą całą. Bez fiolki. A jeśli z fiolką, to też mikrokulki, też z fiolką. Za coś. Nie. Mikrokulka z fiolką. Um, takich rzeczy to jest wszystko. Teraz tak. Mogę dać jedną parę takich oczek, kawałek plasterki takich, takiego serduszka. Plasterki, tak mi się nie mi się powiedziało. Um, mogę dać taką kokardkę. Mogę dać takie, takie kwiatuszki. I teraz tak, na czym mi zależy? Zależy mi na sznurkach skręcanych, zależy mi na takim czymś, takich bazach do tych sznurka. To na tym mi zależy bardzo. Zależy mi na charmsach, na foremkach oczywiście, na kremach, takich co były w tamtym pokazane. I za kremy mogę dać taką bardzo fajną, taką silikonową strzykawkę, idealną do Też do kremów. Można tutaj dać główki. Tutaj ma taki wyciąg. I bardzo łatwo się ją wyciąga. Jest duża. Fajna. Mogę ją zamienić za coś. Um, mogę dać y, cały patyczek melona. Tego tutaj, tego. No kurczę. Tego tu. Tego tu melona. Parę plasterków jakichś owoców wybranych. Mogę dać pół z tego kulek i modeliny. Takie koraliki. Taką modelinę, taką modelinę. Mm. I też mogę dać takie plasterki, co tutaj są. Ojejku, coś mi tu wypadło. Jakieś kokardki i nie kokardki. To tak, to z tego mogę dać to. Tyle. Teraz tak. Mogę dać pięć haczyków złotych. Mogę dać jedno, jedno coś takiego. Um, mogę dać dwa takie karabinczyki zwykłe. Mogę dać dwie pary takich. Mogę dać jedno takie duże. Mogę dać jednego takiego motylka. Mogę dać taki naszyjnik. I trochę takich kółek mam takie. To jest wszystko, co mam na razie na wymiankę. Mam nadzieję, że się podobało. No to pa!